Zobacz, zobacz, jaką flachę dostałem od wujasa z Ameryki.
Uuu, czuć nutkę urwanego filmu.
Za, ale niby z Ameryki, a produkowana w Hiszpanii. O.
Ty, to może tego lepiej nie pić.
Co nie pić? O, niech sobie chociaż wątroba popodróżuje.
Na podróże.
Małe i duże.
Pojeżdżę dziś w kapturze.
A potem Niunia zatańczy mi na rurze.
Español, perro, Pablo Escobar.
Silvi Abume.
My będziemy trechać.
Меня зовут Daniel. Chyba.
Chuj w to wszystko już.
S'il vous plaît. O.
Papą.